Moi drodzy, chcę Wam tutaj w tym wideo powiedzieć, jak, jaki sens mają poszczególne slajdy w mojej prezentacji V S L-owej, tak żebyście Wy zrozumieli, jak też tworzyć swoją prezentację. Zauważcie, że tutaj na tej stronie, którą też Wam podsyłamy link do, do tego draftu, tutaj chodzi przede wszystkim o to, żebyście zrozumieli pewien system, który tworzymy w ramach prezentacji, czyli te punkty, które tutaj zobaczycie, to po napisaniu całej prezentacji zobaczcie, czy wszystkie te elementy są w niej zawarte, takie jak rozpoznanie problemu, kontrast z przestarzałymi metodami, nowoczesne rozwiązanie. Sprawdźcie na koniec, czy te wszystkie elementy się zawierają, ale przejdźmy do samej prezentacji, do tego, co powinno się w niej znaleźć. Pierwszy slajd, jak zobaczycie, to jest jakby od razu skierowanie się do idealnego odbiorcy i w sumie najważniejsze pytanie w całym tym V S L-u, czyli w jaki sposób generować ten dochód, będąc nie, osobami, które nas najbardziej interesują. Twoja pierwsza myśl, pewnie to nie jest takie łatwe, pewnie będą jakieś rozwiązanie, które jest, nie wiem, M L M-em czy coś, właśnie nie. To, co my prezentujemy, więc jakby od razu rozwiewamy im obiekcje, mówimy, nie, to nie tak. Chcę powiedzieć Ci, że ten system jest możliwy, mało osób w Polsce go stosuje i powiem Ci, co dokładnie ja robiłem, co u mnie działa, tak żebyś też Ty mógł wdrożyć to w swoich, w swoich działaniach. I zanim przejdziemy do tematu, powiedz mi, czy też tak masz? I teraz to, co robimy w tym slajdzie, to rozdrapujemy rany tych osób, nie? Odnosisz wrażenie, że twoja konkurencja robi gorszą robotę niż ty, a i tak pozyskuje lepiej płacących klientów. Tak, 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 to ja. Czujesz podskórnie, że twoje usługi są warte o wiele więcej niż obecnie je wyceniasz. Tak, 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 to ja. Czyli rozdrapujemy rany, tak, żeby ktoś powiedział, kurde, no rzeczywiście, no mam tak, mam tak, mam tak. Dalej, dajemy obietnicę. Obiecuję ci, że, czyli piszemy, co się wydarzy, tak żeby ktoś poświęcił te dwadzieścia minut na obejrzenie V S L-a. To jest dużo czasu w obecnych mało atencyjnych, fokusowych czasach, więc dlaczego, jaka jest nasza obietnica? Hej, jeżeli obejrzysz całe wideo, będziesz miał świadomość i narzędzia do tego, jak ułożyć skutecznie swój cały lejek. Jak odkryjesz skuteczność tego lejka, już nigdy nie będziesz chciał wrócić do poprzednich swoich lejków. Czyli dajemy obietnicę, co się wydarzy po obejrzeniu naszego V S L-a. To, co robię dalej, to staram się w sposób, mm, wiem, że sporo będzie tych slajdów, ale robię to dość szybko na V S L-u, pokazać, hej, dlaczego w ogóle masz mnie słuchać? Czemu nie jestem gościem, który się, nie wiem, wczoraj obudził i powiedział, nagram V S L. I jakby daję tutaj swój social proof. Hej, zobacz, stworzyłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku spółkę, jesteśmy już, już, już tyle lat, pracowałem z nazwiskami. Jeżeli macie zdjęcia osób znanych, z którymi pracowaliście, użyjcie tego i powiedzcie, hej, pracowałem z, pomogłem temu i temu. Często ludzie przekładają zaufanie, które pokładają w jakiejś osobie, na osobę, z którą ta osoba pracowała. Więc jeżeli macie takie asy w rękawie, proszę użyjcie je. Siódmy slajd dokładnie robi to samo. Ósmy slajd dokładnie robi to samo. Dziewiąty slajd pokazuje też, że jestem dobry w tym, co robię, to znaczy osiągnąłem pewne nagrody, byłem autorem książki, występowałem na scenie, zdobywałem statuetki, jeśli chodzi o sprzedaż i o wyniki sprzedażowe edukacji, więc możesz mnie posłuchać. Prawdopodobnie jestem bardziej doświadczony niż ty, jestem trochę dalej na tej ścieżce niż ty, więc przekażę ci swoje doświadczenie. Nie? To jest jakby pokazane w tym, w tym slajdzie. Dalej pokazuję swoje, swój social proof, czyli stworzyłem wiele platform szkoleniowych, mam wielu kursantów na naszych projektach i jeżeli macie screeny potwierdzające, takie wiecie, naprawdę łopatologiczne screeny pokazujące, że jesteście w tym dobrzy, co robicie, to są na przykład screeny z fakturowni czy, czy z Web to Learn pokazujące sprzedaż, taką rzeczywistą, no to warto się nim posiłkować. Inaczej by było, gdybym napisał, słuchajcie, no w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sprzedaliśmy szkolenia za pięć milionów ponad. Inaczej, jeżeli pokażę screen, zobaczcie, pięć milionów złotych, nie? Jest przekroczone. Jeżeli macie takie screeny, użyjcie ich. Tutaj również posiłkuję się screenami, ale jaki jest cel tego screena? Aby pokazać, że sprzedawałem różnego rodzaju produkty, czyli to, co Ci pokażę, to jest suma moich doświadczeń i byłem w różnych miejscach, robiłem różne rzeczy w naszej tematyce edukacyjnej, dlatego teraz chcę wyciągnąć Ci esencję tego, co, co robiłem. Pokazuję tutaj swój, swoje doświadczenie w sprzedaży różnej maści produktów. Dlaczego? Bo są osoby pewnie, które teraz to oglądają, które sprzedają obecnie produkty po trzy dychy. Są osoby, które sprzedają również po pięć stów. Są osoby, które sprzedają po dwanaście tysięcy. I chcę im powiedzieć, nie, nieważne co teraz robisz, ja jestem osobą, która też była w tym miejscu. E, punkt trzynasty, slajd trzynasty. To, co im chcę pokazać, to, że problem, wyzwanie tkwi być może w innym miejscu niż im się wydaje. Czyli pracowałem z wieloma twórcami i wierzę, wierzę, że i widzę, że poziom zarobków, poziom skuteczności nie zależy często od człowieka czy od produktu, tylko przez źle ułożony lejek sprzedażowy. I to, co trochę robię w tym slajdzie, mówię, to nie twoja wina. To jakby zmazuję z ciebie te wszystkie jakby przegrane, bo to nie są twoje przegrane. To coś zewnętrznego, co jest źle ułożone, spowodowało być może niewystarczające te wyniki sprzedażowe. I też argumentuję, dlaczego w ogóle to nagrywam ten V S L. No bo ludzie mają taką często obiekcję, słuchajcie, a na pewno, on tam to mi wszystko nagrywa, bo mi chce coś potem sprzedać. Oczywiście, że będę chciał coś sprzedać, ale co jest w tym ważne, żeby argumentować, dlaczego my to w ogóle robimy, czemu ludziom chcemy pomóc. I to, co ja robię, mówię, że chcę im pomóc, aby mogli wejść na wyższy poziom i potem być może stworzyć z nimi wspólny produkt, kiedy już będą jakby poziom wyżej w ramach projektu Chcę Zostać. To jest moja argumentacja. I teraz to, co widzicie w czternastym slajdzie, to jest mój unikalny mechanizm, czyli to, co Wam przedstawiam, to coś nowego, o czym nie słyszeliście, to jest Triple Win Funnel. I to, co tutaj przedstawiam, mówię, że to, co pewnie robiliście, czyli typowy webinar, typowy autowebinar, albo sam lead magnet, albo sam mini płatny produkt, nie działa jak kiedyś, prawda? Nie działa to jak kiedyś, ale jest nowy system, który obecnie działa świetnie. Czemu Triple Win Funnel? Dlatego, że to jest mój unikalny mechanizm, który również dla Was tworzymy, który Wam proponujemy. Chodzi o to, żeby Was rozróżnić od konkurencji. Nikt oprócz nas w Polsce w momencie, kiedy to nagrywamy, nagrywam to wideo, nie ma Triple Win Funnel. Dlaczego? Bo ja to stworzyłem, wymyśliłem, połączyłem kilka różnych mechanizmów, skleiłem to w jedno, tak powstał Triple Win Funnel. Ważne, żeby mieć ten system gdzieś swój własny. Kolejny punkt tutaj piętnasty. Chcę pokazać, że ten system działa na podstawie wyników różnych produktów, różnych kursantów naszych. dwieście szesnaście koła, dziewięćdziesiąt osiem koła, siedemdziesiąt dwa koła. Pokazuje, że ten system działa w tym slajdzie. I od razu w szesnastym zwalczam obiekcję, która się może pojawić, czyli rozumiem, pewnie myślisz sobie, że trzeba mieć wielkie wyniki, być wielkim guru, żeby ten system działał. Nie, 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 już od razu mówię, posłuchaj dalej, bo zobacz, mamy takich trzech twórców, którzy mają naprawdę jeszcze nierozbuch-, nierozdmuchane marki, a i tak e, pracując z nimi udaje nam się zarobić mm, e, fajną, fajną kasę. Punkt siedemnasty. Trochę budujemy presję. Bywają w życiu momenty, w którym pociąg przyjeżdża raz, a my do niego nie wsiadamy. Tutaj przywołuję temat bitcoina, nieruchomości. Dlaczego? Mówimy, że ten system teraz działa świetnie. Nie wiemy, że on będzie działał świetnie za dwa lata, za trzy lata, ale teraz, wchodząc do tego systemu, używając go, można generować świetne rezultaty. I tutaj dajemy powody, dlaczego ten właśnie system może być genialnym rozwiązaniem. Wypisujemy plusy tego systemu, który, który używamy. Pamiętajcie o tym, proszę, że to, co ja robię, to tutaj zauważcie, jeszcze nie przedstawiam swojej oferty, tylko mówię o pewnego rodzaju systemie, który, którego używamy. Nie mówię o tym, że dołączcie tutaj już do nas, do naszego mentoringu, w ramach którego to, to, to i to. Na razie buduję zainteresowanie tym całym produktem, zainteresowanie tym systemem, zainteresowanie, pewnego rodzaju ciekawość, bo sama sprzedaż będzie miała miejsce dopiero w momencie, taka stricte sprzedaż, w momencie, moi drodzy, spotkania jeden na jeden, kiedy ta osoba zapisze się na konsultację, tam możemy już przedstawić o wiele głębiej, co, co robimy. Tutaj trochę zaszczepiamy w tych ludziach ciekawość, czym my się w ogóle zajmujemy i czemu to jest tak skuteczne.
Dziewiętnasty slajd. Jak działa dokładnie ten lejek, czyli jak działa ten system Triple Win Funnel. To, co tutaj robimy teraz po kolei, to skracając, przedstawiam elementy tego, jak to wszystko działa, daję trochę edukacji, czyli robimy to i to, kontrolujemy rozmowę. Tu jest fragment edukacyjny, bo chcę, żeby te osoby dały nam, znaczy miały też jakąś wartość po obejrzeniu tego szkolenia. Następnie tutaj sobie skoczę dalej, bo tutaj cały czas jest edukacja, cały czas daję im jakieś konkretne informacje. Oczywiście wasza edukacja może być mniejsza. Ja tutaj chciałem dać jej trochę, trochę więcej. Również cały czas trwa edukacja, edukacja, edukacja. Wciąż jest edukacja. I teraz jesteśmy przy końcówce. Jeżeli jako ekspert, terapeuta, trener, coach lub mikroinfluencer, czyli moja idealna grupa, sprzedajesz obecnie produkty powyżej dwóch tysięcy złotych i nie pozwalasz sobie na lepsze dochody, to prawdopodobnie jest to kwestia nieumiejętnego, źle ułożonego lejka albo braku wiary, że ktoś jest w stanie od ciebie kupić produkt high ticket. To znaczy my trochę powodu-, działamy na negatywne emocje naszego odbiorcy, czyli chcemy go delikatnie wkurzyć, że czy wiesz, że prawdopodobnie mógłbyś działać skuteczniej, lepiej, zarabiać więcej, jeżeli byś to robił, a tego właśnie nie robisz? I przypuszczamy w tym czterdziestym pierwszym slajdzie moim, że teraz macie pewnie sporo pytań, bo mówiłem o czymś zupełnie nowym, pewnie dla was bardzo ciekawym, jak zrobić to, jak to, jak to, jak w ogóle to wszystko połączyć ze sobą. My mamy na to wszystko odpowiedzi. Poprowadzimy was za rękę. Jesteśmy w tym naprawdę, naprawdę dobrzy i na końcu call to action, bardzo precyzyjne, czyli zapraszam Cię na bezpłatną sesję demonstracyjną. To może być też oczywiście nie sesja demonstracyjna, ale na przykład to może być sesja pokazowa, to może być konsultacja ze mną bądź członkiem mojego zespołu. To jest ważne, pamiętajcie o tym członie. Pod tym, i teraz powiedz, co się wydarzy konkretnie. Pod tym wideo poproszę Cię o odpowiedź na kilka pytań, które pozwolą nam się lepiej przygotować do rozmowy i móc indywidualnie podejść do Twoich obecnych wyzwań, a potem wybierz datę w kalendarzu, która będzie Ci odpowiadać. Czyli konkretne call to action, co masz dokładnie zrobić i co się dalej wydarzy. Czy to jest idealny V S L? Oczywiście, że nie. Czy ja będę go zmieniać? Oczywiście, że tak. Chodzi o to, żebyście zrozumieli cały system i powód, dla którego ten V S L nagrywacie. Chodzi o to, żeby ktoś zrozumiał, co wy obecnie robicie, kim jesteście, sprawić, żeby ktoś stwierdził, to ja się rzeczywiście może spotkam na rozmowę z nimi, bo nie wiem, mam braki w tej sprzedaży, mam deficyty, brakuje mi, e, widzę, nie wiem, closera, albo w ogóle ten system jest super, ale nie wiem, jak go wdrożyć, nie mam czasu, to umówię się z nimi, może mi jeszcze lepiej podpowiedzą. I to, do czego was zachęcam, to oczywiście można tutaj trochę już sprzedać, na przykład pokazać, że no nasi klienci to i to i to, kiedy pracujemy z klientami, to dzieje się to i to i to, ale pamiętajcie, że to nie powinna być prezentacja sprzedażowa stricte. To powinno mieć elementy delikatnie sprzedażowe, budowania suspensu, budowania ciekawości, ale to musi być połączeniem trochę edukacji, trochę przedstawienia Was jako ekspertów, przedstawienia tego, co robicie oraz zaproszenia na poziom wyżej. Ludzie są nieufni, oni od razu nie kupią, więc naszym zadaniem najważniejszym w tym V S L-u jest sprawić, aby ludzie stwierdzili, warto będzie spotkać się i porozmawiać, bo jest to bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. To tyle, jeśli chodzi o, o V S L. Pamiętajcie o tym, że ja będę zachęcać bardzo często do tego, żeby co jakiś czas nagrywać nowe V S L, nowe te prezentacje, bo po pierwsze często ludziom się to już opatrzy, b będziemy dowiadywać się nowych rzeczy, co jest skuteczne bądź skuteczniejsze od poprzednich wersji, także nie przywiązujcie się aż zanadto do, do tego V S L-a. Co więcej, prośba jest o to, żeby nie podchodzić do tego jak do świętego Grala, który musi perfekcyjnie być nagrany i przez tydzień będziecie pisać, hej, hej, ja muszę mieć szóste podejście, bo coś mi nie wyszło. Nie ma to żadnego znaczenia. Niech to będzie poprawne i to już wystarczy, żeby z tym próbować, z tym iść, popełnić błędy, zobaczyć, co działa źle, a co dobrze i pójść dalej. Także najważniejsze, zrobić to sprawnie, ruszyć dalej. Pamiętajcie, że jeżeli to będzie już gotowe, podsyłacie nam prezentację już do sprawdzenia. My tam dajemy Wam kilka podpowiedzi, tipów, co można jeszcze poprawić. Ważne jest to, aby wiedzieć, że to jest element dużego obrazka, który tutaj wspólnie budujemy i nie ma co pochylać się nad nim nie wiadomo jak długo, bo i tak będziemy go poprawiać. Także życzę Wam udanego, szybkiego, sprawnego nagrywania.